Bo myślałem, że jak będę miał więcej pieniędzy, to będę szczęśliwszy, to że będę lepiej funkcjonował. Oczywiście po flipach pojawił się pomysł, żeby robić flipa na gruncie.
Mhm.
I wiedziałem, że nie inwestując swoich pieniędzy, no po prostu mogę, będąc pośrednikiem, handlować tym, tym towarem. Od zawsze interesowały mnie nieruchomości, ponieważ wiedziałem, że tam są pieniądze i wiedziałem, że nie inwestując swoich pieniędzy, no po prostu mogę, będąc pośrednikiem, handlować tym, tym towarem.
Mhm.
Natomiast te flipy też się skończyły, dlatego że no znowu pomyślałem, że po prostu potrzebuję więcej, chciałbym więcej i to też był taki według mnie kluczowy i przełomowy moment, który w tamten moment jeszcze nie zdawałem sobie z tego sprawy, że że to będzie takie istotne, natomiast dopiero później uświadomiłem sobie, że, że cały czas szukałem czegoś nowego, bo myślałem, że jak będę miał więcej pieniędzy, to będę szczęśliwszy, to, że będę lepiej funkcjonował, to, że nigdy tak się nie stanie, że jeżeli to już kupisz, to już załatwisz, to już będziesz spokojny. Nie, to jest, to jest pętla, to jest nieustająca pogoń. Oczywiście po flipach pojawił się pomysł, żeby robić flipa na gruncie.
Mhm.
No i w momencie, kiedy kupiliśmy pierwszą działkę i, i faktycznie no, na remoncie trzeba było zainwestować pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy w remont, a inwestycją we flip na gruncie to było ewentualnie koszt geodety, uzyskanie warunków zabudowy i podział, więc ten koszt był dziesięciokrotnie wyższy, a zysk był dużo większy. No w momencie, kiedy kupiliśmy pierwszą działkę i zrobiliśmy takiego flipa, no to klasycznymi flipami na mieszkaniach przestaliśmy się zajmować i zaczęliśmy się zajmować flipowaniem na, na gruncie. Jak zobaczyliśmy